Witajcie na naszej bestii niejadku. Będziemy dzisiaj testować takie oto snaki, czy tam przekąski po naszemu firmy WOOLF. Kiedy byliśmy, Ida? 2 dni temu? 2 dni temu szczepiliśmy naszą bestię na wściekliznę. No i sobie weterynarz zaskarbił miłość naszego psa. Właśnie podając dokładnie, które to były te takie snaki z kaczuszki. Dał 2, 3 i potem nie mógł się opędzić. Także może co, na początku dajemy to samo i ta kaczuchę? No problem w tym jest, że według opisu, to jak się otworzy taką paczkę, to trzeba ją zużyć w ciągu 7 dni. A nasza bestia jest, jak widzicie, malusieńka. Co, kokosek? Pan ci snaki kupił. Kto kupił snaki? Pan kupił. Dokładnie. Także też sobie zaskarbię miłość dozgonną. Ale myślę, że spróbuję tych. Co do ceny, to kupione na Allegro. No tak jak widać, niecałe 12 zł do niecałych 14. Kaczuszka akurat 11,90. No tanie nie są, ale czego się nie robi dla swojego pupila. Proszę, Ida.
Otwierać?
No. Co, kokosek? Co tam pani ma? Co tam jest?
Nie.
Co tam jest?
Tylko źle otworzyłam.
Z drugiej strony. Mhm. Pychotka? Ja powinienem dać. Bo tak to będzie, że to ty zapewniasz takie smakołyki, co? Pychotka. Może domieszać mu do tego, co on nie chce jeść za bardzo. Chociaż to i tak w miarę je. To jest, jak to się nazywa, Sielska Zagroda. Natomiast Royal Canin, który miał oryginalnie od hodowcy, w ogóle za bardzo nie chciał jeść. Co, Iduśka, dosypujesz mu do tego? Czy będziesz karmić po kawałku?
Dosypię.
Bo też na początek nie za dużo, bo wiadomo, jak jakakolwiek zmiana diety i potem różne sensacje żołądkowe się pojawiają. Co, kokosek?
Tyle?
No ale radość jest widać nieziemska, tak, tylko przemieszaj. No.
To dostajesz tutaj.
Co, pieseł? Och. Tylko chyba to się żuje trochę bardziej i dlatego tak łatwo nie idzie. W miseczce masz. Mhm. No i to by było na tyle. Także subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie i się widzimy ponownie wkrótce. Co tam, pieseł? Pieseł się najeść nie może?
Kto tam przyszedł? No. Pies nawet nie zwraca na ciebie uwagi.
Co dostał?
Aha, przekąski dostał.
Ach, bo chciałam zaproponować, żebym poszła z Idą.
Co pieseł, a? Nie ma. Nie oderwie się od miski teraz.
Ale idziemy z nim teraz, co?
<laughs>
Pokaż, jak wyglądają.
Idziemy. Gdzie idziemy?
Jejku, jaki chrumkacz. Co ty tu masz? Co pies tu ma? Wymieszaliście mu?
Mhm. No i teraz wiadomo, skąd jest to określenie, że mu smakuje, aż mu się uszy trzęsą.